Od jedenastu lat miasto Szczytno honoruje uczniów, którzy mają wybitne wyniki w nauce lub osiągnięcia w dziedzinie sportu, kultury czy sztuki. W tym roku trzydziestu jeden uczniów otrzymało nagrody i wyróżnienia, a to w ramach lokalnego programu wspierania edukacji uzdolnionych dzieci i młodzieży. Cała uroczystość odbyła się w Miejskim Domu Kultury. Uczniowie otrzymali nagrody pieniężne w wysokości tysiąca złotych oraz wyróżnienia w wysokości sześciuset pięćdziesięciu złotych. Jedne i drugie wręczył zastępca burmistrza Krzysztof Kaczmarczyk.
Grupa radnych zgłosiła inicjatywę, aby wyróżnić większą liczbę uczniów naszych szkół w ramach nagród burmistrza i w związku z tym w bieżącym roku zmieniliśmy uchwałę, która przewiduje również wyróżnienia. Wręczyliśmy dwanaście nagród w trzech dziedzinach oraz dziewiętnaście wyróżnień. I w związku z tym, ponieważ sala w Urzędzie Miejskim nie pomieści tak wielu rodziców, bo w dzisiejszym dniu myślę, że około dwieście osób uczestniczyło w naszej gali, przenieśliśmy tę uroczystość do Miejskiego Domu Kultury.
Mikołaj Cegielski dostał nagrodę burmistrza w dziedzinie sportu. Mikołaj trenuje piłkę nożną.
Awans do Mistrzostw Polski w piłce nożnej dwa tysiące drugiego rocznika młodzików. Dostałem się do kadry województwa, jestem powołany na mecze. Trzeba trochę pobiegać za tą piłką, trzeba się zmęczyć, to jest właśnie w niej fajne. Moim idolem jak do tej pory jest Cristiano Ronaldo. <laughs> Nie wiem, staram się go podziwiać, bardzo imponuje mi. Chciałem kiedyś zagrać w reprezentacji Polski, zmierzyć się z najlepszymi.
Marcin Kłak jest w ścisłej czołówce Polski w pływaniu na dwieście metrów stylem motylkowym oraz na czterysta metrów stylem zmiennym.
Myślę, że takim jednym z ważniejszych to otwarte Międzynarodowe Mistrzostwa Warszawy, gdzie zdobyłem pierwsze miejsce na dwieście metrów stylem motylkowym. W stylu, w który uwielbiam po prostu. Także
A czemu uwielbiasz ten styl? On się wydaje być bardzo ciężki i skomplikowany.
dlatego go lubię. Po prostu im, wyż-, im wyższe cele, tym bardziej do nich dążę.
Słyszeliśmy, że to jest bardzo wymagające. Trening skoro świt, trening wieczorem, codziennie.
No, wy-, wydaje mi się, że wynagradzają to osiągnięcia na zawodach, medale, z-, w ogóle ta atmosfera cała tych zawodów, jak ciepło ogólnie jest na tych zawodach, jaka jest atmosfera między zawodnikami, to jest ten taki duży plus.
Marcin ma niesamowitą wytrzymałość i tą wytrzymałością nadrabia na razie jeszcze ten mniejszy wzrost w porównaniu do czołówki, bo to tylko czołówka, gdzie prawie metr dziewięćdziesiąt, a nawet i więcej mają jego rówieśnicy.
A ma przecież dopiero czternaście lat, a jego rówieśnicy są tacy wysocy.
Emilia Gwiazda i Julia Kędzierska trenują karate i są tegorocznymi medalistkami Mistrzostw Europy, Polski i Pucharu Polski.
Karate właśnie uczy też takiej e, dyscypliny i e, odpowiedniego rozkładania sobie czasu.
Rano szybkie śniadanie do szkoły, ze szkoły obiad, szybka drzemka i na trening. Po treningu nocą siedzę i się uczę, ale nie przeszkadza mi to. Właśnie mamy tak rozplanowany czas. Na wszystko jest pora i dajemy jakoś radę.
A czy trenowanie karate jest bezpieczne? Nie, nie grozi złamaniem nosa czy czymś takim?
Oczywiście jest taka <laughs> możliwość, można coś złamać, ale nie zdarza się to na każdym treningu, bardziej na zawodach, na takich większych jak Mistrzostwa Europy, jak są nokauty, bo już doświadczone osoby walczą już mocniej i tak się zdarza.
Nie boicie się tego?
Myślę, że nie. Nie myślałam, szczerze mówiąc, o tym.
Fajna, nakręcająca adrenalina.
Uczennice klasy trzeciej gimnazjum numer dwa w Szczytnie zdobyły sukcesy w wielu konkursach w przeróżnych dziedzinach, takich jak matematyka, historia, geografia czy języki.
Jakoś tak wychodzi, że wszystko mi wychodzi. <laughs> O Boże.
A w sercu kim jesteś bardziej?
W sercu jestem stuprocentowym humanistą.
Co planują w przyszłości wyróżnione laureatki?
Myślę o kierunkach medycznych i ewentualnie o studiowaniu chemii w przyszłości.
Chciałabym wiązać przyszłość z muzyką, na przykład z przemysłem fonograficznym, czy też właśnie jako pracować jako na przykład menadżer zespołów, coś w tym kierunku.
Różnie jest dzisiaj z uczniami, tak, jeśli chodzi o tego typu rzeczy. A to są właśnie osoby, którym się chciało, nie odmawiały, zawsze były chętne do pomocy. I mówię tak, będzie brakowało.
Na takie słowa uznania warto pracować trzy lata. Tegorocznym laureatom serdecznie gratulujemy nagród i wyróżnień. Wszystkim uczniom życzymy wspaniałych i bezpiecznych wakacji. Trzecie otwarte Mistrzostwa Szczytna w wyciskaniu sztangi leżąc o Puchar Burmistrza Miasta Szczytna za nami. Niekwestionowanym zwycięzcą mistrzostw został Michał Rudziński z Olsztyna, który powtórzył swój wynik z zeszłorocznych zawodów i wycisnął dwieście sześćdziesiąt kilogramów. Pierwsze miejsce w kategorii Open Kobiet zajęła Anna Kubaszewska. Blisko siedemdziesięciu zawodników i zawodniczek wzięło udział w trzecich otwartych mistrzostwach Szczytna w wyciskaniu sztangi leżąc. Przyjechali zawodnicy z całej Polski. Ustalono czternaście kategorii wagowych. Gdyby dodać wyniki zawodników, okazałoby się, że razem wycisnęli ponad dwadzieścia ton. Najmłodszym zawodnikiem mistrzostw była czternastoletnia reprezentantka Olsztyna Julia Łukasiak. Najstarszym Mirosław Rekść z Lidzbarka Warmińskiego, który w tym roku obchodzi siedemdziesiąte szóste urodziny.
Taniec, muzyka, śpiew i malarstwo. Pod takim hasłem odbył się w Szczytnie Międzynarodowy Festiwal Kalejdoskop Talentów. Jego organizatorem była białorusko-polska fundacja Inicjatywa ze Świdnicy. Blisko stu młodych artystów z Polski, Białorusi i Ukrainy przyjechało do Szczytna, by wziąć udział w rywalizacji. dwudziestego siódmego czerwca walczyli między innymi o Puchar Burmistrza Szczytna. Uczestnicy zaprezentowali swoje umiejętności w kategoriach śpiew, muzyka instrumentalna, malarstwo i taniec. Puchar Grand Prix powędrował do Polanicy Zdrój. Puchar Burmistrza Szczytna wygrał zespół taneczny z Białorusi. Reprezentanci Szczytna znaleźli się w czołówce. Szóstka Szczytnian stanęła na podium. trzeciego lipca rzeźbiarze zakończą pracę nad trzema postaciami bartników. Kolejne posągi staną w fosie od strony ulicy Spacerowej. Bartnicy byli rdzennymi mieszkańcami terenów Szczytna.
No one za specjalnie tam swoich nazw nie mają, nie? <laughs> Są bartnicy, ale każdy pewnie, pewnie każdy, kto tam się zainteresuje historią miasta i, i dotrze do tych najstarszych do, dokumentów, to będzie mógł przeczytać, że tam był Jan Sas z, z Janowa i, i wielu, wielu innych.
Po prostu
Także może ich, ich tam rozpozna w tym.
Mhm. W tym roku pierwsza kobieta.
Pierwsza kobieta. No bo również tym osadnikom towarzyszyły, prawda panie, to przybywały całe rodziny osa- osadników. To nie tylko pojedynczy, pojedynczy męż-, mężczyźni, którzy karczowali las i, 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 i prawda, eksplorowali właśnie barcie, ale również no, to były całe rodziny z całym przychówkiem.
Mhm.
Powstaną też zwierzątka, czyli taka powstanie ciekawa grupa tematyczna.
Nad rzeźbami pracowali Michał Grzymysławski, Zygmunt Rząb i Wiesław Politkowski. Znamy już projekty, które zakwalifikowały się do głosowania na budżet obywatelski Mój Projekt na dwa tysiące szesnasty rok. Są to budowa ogólnodostępnych kortów tenisowych ze ścianą do treningu na stadionie przy ulicy Śląskiej. Kolejny projekt to tor dla rolkarzy długości trzystu trzydziestu metrów z infrastrukturą przy szkole podstawowej numer trzy. Trzeci projekt to budowa strefy zabaw i rekreacji Radość przy ulicy Lwowskiej oraz doposażenie placu zabaw przy targowisku miejskim w siłownię fitness. Czwarty projekt to fontanna posadzkowa w parku przy szkole podstawowej numer trzy. Piąty projekt to budowa toru motocrossowego przy ulicy Ostrołęckiej. Te wszystkie projekty czekają na Państwa głosy. Czas na głosowanie jest od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego sierpnia.
Jak to się robi? Należy pobrać kartę do głosowania ze strony internetowej w w w kropka miasto szczytno kropka p l lub osobiście z Biura Obsługi Interesanta w Urzędzie Miejskim w Szczytnie. Przypominamy, prawo udziału w głosowaniu ma każda osoba, która mieszka w Szczytnie i ukończyła osiemnaście lat. Głosować mogą też osoby małoletnie w wieku od trzynastu do osiemnastu lat. Głos takiej osoby musi potwierdzić jej opiekun prawny własnym podpisem i numerem PESEL. Jedna osoba może oddać tylko jeden głos. By ten był zaliczony, trzeba potwierdzić go prawidłowym numerem PESEL. Rozpoczęła się druga edycja akcji Dawaj na plażę w ramach kampanii antyalkoholowej Postaw na rodzinę.
Cała akcja jest oczywiście finansowana z miasta, więc oczywiście wielkie podziękowania dla wszystkich, którzy pochylili głowę przed profilaktyką i pewnymi rzeczami, z którymi musimy sobie radzić. Po raz drugi, tak jak już wspomniałem, zaczynamy akcję Dawaj na plażę, więc najlepiej, żeby wszyscy podczas wakacji dawali na plażę.
Wakacje na plaży rozpoczęły się dwudziestego dziewiątego czerwca działaniami pod nazwą Ekoinstalacje.
Podczas ekoinstalacji wykorzystujemy wszystkie elementy, które są biodegradalne, które mogą wrócić do natury i które z tej natury pochodzą. Kolejną propozycją od dziesiątego lipca już będą warsztaty teatralne, później będą warsztaty kuglarskie i bębniarskie z grupą Niezły Cyrk, następnie jazda konna i łucznictwo dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego lipca. trzydziestego pierwszego lipca z kolei e, zaczynamy akcję taneczną, na którą również bardzo serdecznie zapraszam. Będzie bardzo energetycznie, będziemy mogli skorzystać z różnego rodzaju tańców.
Dodatkowo w każdą sobotę dla wszystkich chętnych będzie ognisko.
W każdą sobotę organizujemy ognisko dla wszystkich chętnych. Podczas tego ogniska będziemy opowiadać bajki na żywo, oczywiście z muzyką na żywo, przy wtórze ciekawych instrumentów. Będą też niekiedy niespodzianki w stylu Teatru Ognia, o którym nie wspominamy na plakatach. Mam nadzieję, że wy to zapamiętacie. I przyprowadzą, że tak, i to przyciągnie, i zaciekawi, i oczywiście rozszerzy i uatrakcyjni nasze wieczorki.
Dzieciom i młodzieży w Szczytnie życzymy wspaniałych, udanych wakacji. Na plaży! Zmienił się adres strony internetowej Urzędu Miasta Szczytno. Stary adres brzmiał w w w kropka e myślnik szczytno kropka e u i zmienił się na nowy. Aktualny adres internetowy to w w w kropka miasto szczytno kropka p l. Strona funkcjonuje od tygodnia i jest oficjalnym serwisem Gminy Miejskiej Szczytno. Znajdują się tu aktualności miejskie. Strona współgra z portalem powiatowym i aplikacją mobilną. Zapraszamy do korzystania.
Książki elektroniczne dostępne są przez internet przez całą dobę. W dowolnym momencie mogą Państwo z nich korzystać. W tym celu należy zgłosić się do Miejskiej Biblioteki Publicznej w Szczytnie po bezpłatny kod PIN na dwa tysiące piętnasty rok. Szczegółowe informacje znajdą Państwo pod adresem w w w kropka libra kropka ebook kropka p l lub w w w kropka szczytno kropka bil myślnik w m kropka p l. Zapraszamy do oglądania wystawy fotografii przyrodniczej w naturze w Miejskim Domu Kultury w Szczytnie. Zapraszamy na imprezy miasta Szczytno. Kalendarz atrakcji miejskich od czerwca do końca sierpnia zapowiada dużo emocji i zabawy. drugiego lipca w Kościele Ewangelicko-Augsburskim wystąpi grupa Pro Musica Antiqua. czwartego lipca na dziedzińcu ratusza zaśpiewa Katarzyna Groniec i Jarosław Chojnacki. Szczegółowy plan imprez na lato dwa tysiące piętnastego w mieście Szczytno znajdą Państwo na plakacie. Konkurs fotograficzny Fotograf Szczycieński trwa. Zapraszamy fotografów amatorów z terenu miasta i powiatu Szczytna do nadsyłania zdjęć z tych okolic. Tematy prac to mieszkańcy, architektura lub wydarzenia. Prace można słać do trzydziestego września na adres Muzeum Mazurskiego w Szczytnie. Zapraszamy do zwiedzania wieży ratusza i oglądania Szczytna z wysoka, codziennie z wyjątkiem świąt państwowych i kościelnych. Zapraszamy do Miejskiej Biblioteki Publicznej przy ulicy Polskiej na wystawę prac uczestniczek Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Szczytnie zatytułowaną Spełnione Marzenia. jedenastego lipca na dziedzińcu Szczycieńskiego Ratusza wystąpi przed Państwem Orkiestra Salonów Warszawy. Bilety w cenie piętnastu złotych są do nabycia w kasie Miejskiego Domu Kultury w Szczytnie. Ze szczycieńską kartą dużej rodziny dostaną Państwo pięćdziesiąt procent zniżki na cenę biletu.